Witam was, moi drodzy, z tej strony wujek. To nie będzie długi film, boję się, że intro będzie dłuższe od tego filmu, dlatego może je skrócę, żeby było krótsze. Para pa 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 para pa pa para pa. Kiedyś znalazłem w internecie na Facebooku taki komunikat. Katolicy, czemu tak krytykujecie i mieszacie z błotem świadków Jehowy? To się chyba przez inne H pisze, ale nie jestem pewny w tej chwili. Chyba tak. Skoro sami nie postępujecie zgodnie ze swoimi naukami. Kolejny przykład. Ksiądz, który został przyjęty na to stanowisko, a jest kompletnie nieodpowiedzialną osobą. A może o to właśnie chodzi Kościołowi, aby takie zachowania propagować? Co o tym państwo sądzicie? Że co? Ale o co chodzi? No właśnie, chodzi o to, że ksiądz pokazał komuś międzynarodowy gest przyjaźni. Jak ja mogłem nie wpaść na to? No przecież to jest oczywiste, że księża to robią na każdym kroku. Z tych księży to są takie huncwoty, takie łobuzy, takie ancymony. Jak można, będąc księdzem, takie rzeczy ludziom pokazywać? No bo ten pan jest księdzem, prawda? To jest fake, czy to nie jest fake? Zapoznajmy się więc z tym tekstem. Oto ksiądz Wojciech S., kapelan parafii świętego Bogdana Łęciny w Białymstoku. W 2017 przyłapany na wąchaniu rozpuszczalników oraz marihuany. Do dziś prowadzi msze oraz rekolekcje dla dzieci. Władze kościelne nie wyciągnęły żadnych konsekwencji. Ksiądz S. pytany przez dziennikarza, jak można pogodzić nauczanie o moralności z zażywaniem narkotyków, odparł, cytując: "Zamknij tą dupę, szczurze wodny", pokazując przy tym obraźliwy gest. Czy takiego kościoła chcemy? Na pewno nie, ale chciałbym się dowiedzieć, czy w ogóle istnieje kościół świętego Bogdana Łęciny. Czy jest taki święty? Sprawdźmy to. Pa, para, pa, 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 para, pa, pa. No, o tego gościa to chyba jednak tutaj nie chodzi. Czyli ustaliliśmy, że takiego świętego nie ma. A ciekawe, czy jest chociaż kościół o podobnie brzmiącej nazwie. Żeby oszczędzić wam nudnego przewijania, po prostu powiem, że takiej parafii też nie ma. No i ciężko, żeby była parafia świętego, który nie istnieje, prawda? Dobra, pożartowaliśmy, a teraz na poważnie. Nie trzeba mieć szczególnie wprawnego oka, żeby zauważyć, że to chyba jest fotomontaż. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tutaj jest coś wklejane i że ta krawędź pomiędzy człowiekiem a tłem jest zbyt wyraźna. Ja tu dostrzegam Photoshopa.
Nie wiem natomiast, co to jest za gościu, czy to jest ktoś znany, czy to jest jakiś aktor, nie wiem, może wy wiecie, ja nie oglądam telewizji i po prostu nie kojarzę człowieka, ale uważam, że to jest coś fotomontażowane tutaj. I tak na marginesie powiem wam, że technologia fotomontażu zrobiła tak ogromne postępy ostatnio, że już teraz wykorzystuje się to w bardzo złych celach i to jest kwestia tylko czasu, aż te zmodyfikowane, bardziej nowoczesne formy fotomontażu będą kiedyś wymierzone w Kościół. Nie mówię celowo, o co dokładnie chodzi, ponieważ nie chcę różnego rodzaju cwaniakom podsuwać pomysłów. Ale uwierzcie mi, kiedyś wam przypomnę te słowa, bo to jest kwestia czasu, aż zaczną nas tym uwalać. Ale wróćmy do tematu. Moim zdaniem jest to fotomontaż, a co to jest za gościu, to ja nie wiem. Może ktoś coś wie, napiszcie w komentarzu. Teraz czepiajmy się szczegółów merytorycznych. Nie wiem, czy jest coś takiego jak kapelan parafii, bo kapelan to może być szpitala, może być jednostki wojskowej, wojska, ale czy może być kapelan parafii? Mi nic o tym nie wiadomo, natomiast wątpię. Naprawdę nie chcę się czepiać pisowni typu kropka zamiast przecinka powinna być. Jedźmy dalej. Całość jest szyta bardzo grubymi nićmi i myślę, że wielu ludzi nie dało się nabrać. I jak czytałem komentarze w różnych miejscach pod tym memem, to faktycznie byli tacy, którzy orientowali się, że to jest po prostu antyklerykalna bajka. Mimo wszystko widzimy też, że są osoby, które takie coś biorą całkowicie na poważnie i przez tego typu publikacje po prostu wyciągają pochopne wnioski na temat Kościoła. Podejrzewam, że to powstało jako żart. Ja nawet nie chcę tutaj doszukiwać się jakiejś antykościelnej ideologii w tym fotomontażu. Prawdopodobnie jest to po prostu mało inteligentny dowcip i ktoś, nie znając po prostu konsekwencji, które powoduje tym, no zrobił coś takiego dla hecy, no a ktoś to wziął na serio. Katolicy, czemu tak krytykujecie i mieszacie z błotem świadków Jehowy, skoro sami nie postępujecie zgodnie ze swoimi naukami? I tutaj są dwa tematy poruszone. Po pierwsze, czy katolicy krytykują i mieszają z błotem świadków Jehowy? To jest bardzo dobre pytanie. Nie mam natomiast pojęcia, skąd się wziął ten wniosek, że katolicy krytykują i mieszają z błotem świadków Jehowy. Ja się z tym nie spotkałem nigdy, żeby Kościół potępiał jakoś świadków Jehowy. Ja osobiście często z nimi polemizuję, natomiast czy ja ich mieszam z błotem? No, raczej nie. Pozwolicie, że nie będę rozwijał drugiej części zdania, mianowicie postępowanie w zgodzie z naukami, ponieważ mówiłem o tym już w kilku innych filmach. Między innymi w tym, jeżeli Cię to interesuje, ta kwestia postępowania w zgodzie z naukami, to zachęcam Cię do jego obejrzenia, a także zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów, które dla Ciebie przygotowałem. Czołem!